Witam Państwa, witam na naszym kanale. Jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła, dokładnie dwieście metrów od niej. I jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę internetową do naszego sklepu w w w kropka salon dwa kółka kropka p l oraz w w w kropka quady polska kropka p l. Informujemy, że wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz prowadzimy sprzedaż ratalną przez telefon. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy, przypominamy Państwu jeden z fajniejszych crossów z firmy Apollo, model, model Jaguar sto dwadzieścia pięć. Ogólnie firma Apollo robi, e, kilka modeli tych crossów, więc, e, tylko one różnią się nazwą, czyli jest tak zwany Jaguar, który jest na kołach czternaście dwanaście, przepraszam, Gazela, która jest na kołach czternaście dwanaście, Jaguar, który jest na kołach siedemnaście czternaście i potem mamy Lizarda, który jest na kołach, e, dwadzieścia jeden osiemnaście dwieście pięćdziesiąt. Tutaj mamy typowy cross, e, R F Z Jaguar sto dwadzieścia pięć na kołach siedemnaście czternaście. E, silnik czterosuw chłodzony powietrzem, pojemność sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, moc około czternastu koni mechanicznych, rozruch i elektryczny, i nożny, skrzynia biegów manualna czterobiegowa, koła siedemnaście czternaście, tak jak mówiłem, hamulce przód i tył to tarczowe hydrauliczne, napęd, y, łańcuch cztery dwa osiem H, y, wymiary długość tysiąc siedemset osiemdziesiąt, wysokość siedziska od ziemi osiemset trzydzieści milimetrów, maksymalna prędkość sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, maksymalne obciążenie dziewięćdziesiąt kilogramów i gwarancja dwadzieścia cztery miesiące od Apollo. Warto dodać jeszcze, że ten cross występuje w trzech różnych kolorach. Jest wersja pomarańczowa, jest wersja zielona i czerwona. Był jeszcze żółty, ale w tym roku, e, on się nie pojawił. W zeszłym roku mieliśmy. No i trzeba też powiedzieć, że ten cross występuje w dwóch wersjach rozruchowych, czyli jest z tak zwanym kickstartem, tylko na kopkę, lub z tak zwanym e-startem, czyli mamy i e-start, tak jak ta wersja, i e-start, i kickstart, czyli może jest odpalany i z akumulatora, i z nogi.
To by było na tyle, jeśli chodzi o tego crossa. Zapraszamy wszystkich na salon dwa kółka kropka p l i quady polska kropka p l. Zapraszam również na nasze media społecznościowe, na nasz kanał na YouTubie, profil na Facebooku oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, salon dwa kółka kropka p l, quady polska kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.